Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w moim sklepie papierniczym. W czym mogę pomóc? Jasne. Proszę dać mi tę listę, ja zaraz zobaczę, czy mamy wszystkie rzeczy. Dziękuję bardzo. Widzę, że dość sporo tutaj będzie rzeczy do kupienia, ale myślę, że wszystko mamy. Dobrze, to zaczniemy sobie od góry. Widzę, że tutaj będzie potrzebny dziurkacz i taki dziurkacz posiadamy w naszym asortymencie. Czy będzie w ogóle potrzebna jakaś siateczka? Nie? Super, dobrze, dobrze. Jak coś, to my mamy takie dodatkowo płatne siateczki. Więc dziurkacz tu odkładam, już ten jest nabity na kasę. Mamy dalej. Mogę tutaj polecić, bo widzę, że tutaj są jakieś plastyczne rzeczy, na pewno jakieś zajęcia do szkoły, tak? To na jakieś takie koraliki, czy jakieś drobne. Co tutaj będzie potrzebne? Patrzę na listę. Mogę polecić taki zestaw pudełeczek. I myślę, że to się przyda. To są takie 4 pudełeczka. Można chować właśnie jakieś koraliki, jakieś takie drobne rzeczy, więc myślę, że to zawsze tutaj się nam przyda. Nie, nie, oddzielnie nie można kupić, są 4 razem. Dobrze, to super. Już tutaj sobie podliczę cenę. Świetnie. Dobrze, odkładam. Dobrze, jakie mamy kolejne rzeczy? Tutaj taki zwykły długopis, niebieski. Czy czarny? Niebieski, dobra, super. To taki zwykły długopis. Taki zakręcany. Jest w porządku. Świetnie. Dobrze, to już też go tutaj nabijam. Dobrze, mamy też klej. Okej, mam taki klej na stanie.
Taki klej będzie w porządku. Dobra, super. To odkładamy. Ok, dalej. Co jeszcze tutaj? Farby akrylowe, to pewnie też na zajęcia jakieś plastyczne. A która to w ogóle klasa? Super, świetnie. To mam tutaj, mogę zaproponować taki cały zestaw 24 farb akrylowych. Tutaj są kolorki, jakie mamy. I myślę, że to będzie bardzo dobry wybór. Tak, tak, właśnie tutaj do szkoły, do malowania uczniowie kupują ten zestaw i są bardzo zadowoleni. Te farby się super trzymają, można malować naprawdę ładne obrazy, szczególnie przy jakichś takich zajęciach dodatkowych. I co, możemy taki spakować? Czy jakiś mniejszy szukamy? No, mamy mniejsze, natomiast cenowo wychodzi lepiej ten większy zestaw. Dobra, to pakujemy. Super. Dalej na liście sześciokątne ołówki. A to pewnie dla młodszej siostry albo brata. Okej, no to mamy takie tutaj ołówki. To są ołówki bezdrzewne, 4 sztuki. Takie sześciokątne. No, w porządku. Super. To też tutaj odkładam. Dobrze. Następnie widzę, że też takie dwa ołówki pojedyncze jakieś. Te na przykład mogą być.
Tak, dobra. To daję tutaj do skasowania. Super. I jeszcze widzę, że ten ołówek niestety mam już ostatni na stanie. Jest niezastrugany, ale ja już zastrugam i dam Państwu. On będzie gratis. Dobrze, super. Nie ułamał się, wszystko w porządku. A potrzebuję może Państwo zastrugaczki. Mamy taką różową, tylko dam Państwu nową oczywiście. Dobra, super. To już nową wciągnę i tu Państwu odłożę do zakupów. Kolejne rzeczy, całkiem długa ta lista, ale już sobie powoli radzimy. Mam taki jeszcze długopis, bo widzę, że tutaj Państwo zapisali, że długopis kolorowy. No to mam taki z misiem, różne tutaj kolorki można wciskać, bardzo łatwo się naciska, można sobie coś zapisać. Możemy przetestować, już wezmę sobie jakiś kawałek papieru. Przetestujemy sobie kolor, na przykład różowy. Proszę zobaczyć, nie wiem, no mamy różowy kolor, ale przetestujemy też sobie na przykład tutaj taki ciemny fioletowy. To trzeba wcisnąć tego misia, żeby kolorki się z powrotem tak wysunęły do góry i wtedy możemy wybrać inny kolor. Możemy sobie o zielony przetestować. I jest super. Tutaj jest nowiutki, bardzo dobrze działa. Na pewno się do szkoły przyda. Dobra, super, bardzo się cieszę. Następnie nożyczki, nożyczki. Mamy nożyczki. Mamy takie nożyczki. Czarne, zwykłe, malutkie takie, poręczne. Dobra, Pakujemy, super. Dobrze, to tak, jeszcze widzę, że mamy na liście jakąś folijkę i teczkę. Więc mamy taką różową teczkę, czy może być różowy kolor? Super. I taka folijka też pewnie na jakieś dokumenty. Dobrze. Świetnie. Do reszty rzeczy tutaj już sobie odłożę. Następnie mamy na liście karteczki samoprzylepne, takie żółte. To jest taki notesik samoprzylepny, 100 karteczek. Świetnie, pakujemy. Dobra. Po kolei jeszcze trochę rzeczy nam zostało. Widzę tutaj na liście, odznaczam sobie za każdym razem, ale jeszcze jakieś rzeczy nam zostały. Dobra, zostały nam cienkopisy. Mam też taki duży zestaw cienkopisów, żeby się nie rozwalił. Tutaj mamy tych kolorów naprawdę bardzo dużo. Już policzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. I są takie cztery rzędy, czyli 12 razy 4. Ile to będzie? 48. Dobrze. No, przyda się taka powtórka przed szkołą. Więc taki mamy zestaw cienkopisów w takiej fajnej walizeczce. Oczywiście nie trzeba wszystkich nosić na lekcję. Można sobie powybierać kolory albo można korzystać z nich w domu. Zachęcam do wzięcia tego zestawu, bo wychodzi po prostu taniej. Super, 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 super. Pakuję. Następnie tu piórniczek. Ja mogę zaoferować taki piórnik w stokrotki. Mam nadzieję, że tak. Całkiem Pojemny. A jak nie, to niestety, ale w tej chwili nie mamy innych na stanie. Właśnie zostały nam tutaj, ale myślę, że ten będzie idealny. Tutaj ma taki jeszcze kwiatuszek jako zapięcie. Jest w porządku, świetnie. Odkładam. Dalej pastelem mamy 25 sztuk. Duża paczka. No ale lepiej na początku roku pokupować, no i będzie nawet na przyszłe lata, do następnych klas. Zwłaszcza teraz dużo plastycznych rzeczy się robi w szkole. A jak się już nie przyda, to można oddać młodszemu rodzeństwu. Świetnie. Dobrze. Ja sobie odłożę je tutaj. Dobrze. Od razu polecę jeszcze Państwu. Tutaj mamy taki zeszycik do słówek. Ja ogólnie pokażę, jak to wygląda. Tak się otwiera. I mamy tak. Możemy sobie zapisać dane słówko i później znaczenie. I to na przykład przydaje nam się przy nauce języków obcych. Myślę, że całkiem użyteczne. Taki zeszycik jest malutki, można nosić przy sobie. I mam do wyboru różowy lub niebieski kolor. Proszę powiedzieć, który się bardziej podoba. Różowy czy niebieski? Niebieski, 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 czy różowy, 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 różowy. Super, to już pakuję. Drugi zostawiamy, chyba że Państwo wolą dwa. Nie? No dobrze. To jeden tutaj. Dalej. Blok techniczny. Mamy jeden.
Odkładam następnie blok rysunkowy. Super, to takie zwykłe. Dalej mam różnego rodzaju kredki. Takie cieniutkie. Ok. Dobrze. Świetnie. Teraz takie spinacze do papieru. Ja myślę, że te spinacze się na pewno przydadzą w szkole. Mamy różne zajęcia, czasami coś drukujemy w szkole, no i trzeba coś przypiąć. Można sobie też poprzypinać jakieś dokumenty za sobą albo jakieś prezentacje. No dużo pisze się ręcznie w szkole, więc takie spinacze zawsze się przydadzą. Świetnie. Dobra, odkładam jeszcze tutaj. Skoro tutaj mamy też młodsze rodzeństwo, to mogę zaproponować takie naklejeczki. W motylki albo w takie syrenki. Które lepsze, a może jedne i drugie. Okej. Dobra, to już sobie przepiszę. Dobra. Przechodzimy chyba jeszcze do zeszytów. Okej, jak chodzi o zeszyty, to tak widzę, że tutaj tak jest potrzebny duży zeszyt i mały. To już Państwu podam, jakie mam do wyboru. Jak chodzi o duże, to mam takie trzy, znaczy o małe, zacznijmy od małych. To mam takie trzy do wyboru. Pierwsze, follow your dreams, follow your dreams, follow, follow, follow. To mamy z takim chłopakiem. Kolejny zeszyt tutaj do wyboru. It's for you, girl. It's for you. It's for you. It's for you. It's for you. I ostatni to taki zwykły szal. Zwykły. To które z tych trzech zeszytów? Dobrze, super wybór. Dobrze, mamy jeszcze takie małe notatniki. Już pokażę, muszę sobie wziąć. Tutaj obok lady. Takie do zapisywania. Pokażę, jak to wygląda w środku. W środku mamy takie różne rodzaje kartek. Mamy takie w linię, w kratkę. No i można sobie zapisywać jakieś rzeczy. To jeden mamy różowy, a drugi czarny. To który? Czarny czy różowy? Dobra, super. Następnie, o, jeszcze bym zapomniała, widzę teraz dopiero na liście. Skoro tyle tutaj będą Państwo mieli zajęć plastycznych, to ja mogę zaproponować. Oj, gdzieś mi wypadł taki manekin do rysunku. Można, już Państwu mówię, jak to działa. Ogólnie tutaj mamy posturę człowieka i możemy sobie ustawić po prostu dane ułożenie. Na przykład tak jakbyśmy chcieli, żeby na przykład stał, opierając się tutaj, ręka troszkę góry, jedna, druga. No i dzięki temu łatwiej jest taką postać narysować, bo patrzymy na nią i wzorujemy się i widzimy jakby proporcje, jak to wygląda, biodra, nogi.
Głowa. Bardzo fajny do rysunku. Dobra, super, to ja go już dopakuję. Na pewno się przyda, zwłaszcza jak tutaj tyle rzeczy plastycznych jest, to na pewno na jakichś zajęciach będzie potrzebny. Dobrze, jak chodzi o duże zeszyty, to już pokażę, jaki mamy. Numer pierwszy. You are so much stronger than you think. Taki tutaj pastelowy zeszycik. Tutaj jest numer 1. Pokazuję kolejny. Mamy numer 2 z Hello Kitty. Taki czarny z kotkiem. On ma już grubą oprawkę, więc z jednej strony mniej się zniszczy, no a z drugiej strony jest trochę cięższy, więc trzeba to też wziąć pod uwagę. Okej, opa. Następnie, o nawet 5 będę miała do wyboru, nie 4, źle powiedziałam. Mamy taki czarny z kotkami. Jeden kotek, drugi kotek, trzeci kotek, czwarty kotek, piąty kotek, szósty kotek, siódmy kotek i jeszcze mi się tu ukrył jeden, czyli ósmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie, pomyliłam się. Myślałam, że nie policzyłam tego pierwszego. Dobra, nieważne. To nieważne ile jest kotków. Zeszyt jest naprawdę ładny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kotków. 7. Ale z tyłu mamy ich jeszcze więcej. No nieważne, w każdym razie to był trzeci zeszyt, czwarty mamy taki z kaktusami. Dobrze, takie różowe kaktusy. I ostatni mamy też takie miękka oprawa z kropeczkami. To proszę wybrać, które Z tych. A ja spakuję od razu. Dobra, super wybór. Dobra, to myślę, że już mamy wszystkie rzeczy z listy. Tutaj zaraz wyświetli się cena. Proszę przyłożyć kartę. Bardzo dziękuję i mam nadzieję, że będą Państwo zadowoleni. Zapraszam do nas ponownie. Do widzenia.